Witam w prezentacji 36. numeru Legend FSO od Deagostini. W tym numerze FSO Polonez Caro Plus. 36. modelem w kolekcji jest FSO Polonez Caro Plus. Model jest w kształcie typowym dla Poloneza. Za drzwiami ma dodatkowe okienko. Jest w kolorze ciemnozielonym metalizowanym. Na dachu ma antenę. Na masce ma w środku wytłoczenie, wtryskiwacze, nad maską ma wloty powietrza, szybę z dwiema wycieraczkami, trzy lusterka, dwa po bokach, jedno w środku. Z przodu ma prostokątne reflektory, atrapę chłodnicy, znaczek FSO, zderzak z dodatkowymi światłami, tablicą, srebrne kołpaki w kołach. Po stronie kierowcy ma pokrywę wlewu paliwa, posiada dwie pary drzwi, z przodu ma pojedynczą szybę, z tyłu prostokątną i z tyłu trójkątną, w tyle ma jedną szybę z jedną wycieraczką, światła połączone ze sobą ozdobną listwą w środku z napisem Polonez, zderzak w kolorze z tablicą, z przodu ma dwa fotele z zagłówkami, z tyłu kanapę z dwoma zagłówkami, kierownicę, dźwignię zmiany biegów i dźwignię hamulca ręcznego. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy podwozia, zbiornik paliwa, elementy silnika wału napędowego tylnego mostu, układ wydechowy z tłumikami. Numer 36. W tym numerze FSO Polonez Caro Plus. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu. Zmiany po koreańsku. Drzwi garażu otworzyły się, co zadziwiające, bezszelestnie. Od razu było wiadomo, że właściciel domu wyjątkowo dba o swoją posesję. Roślinność otaczająca budynek mieszkalny była starannie dobrana i wypielęgnowana niczym w ogrodzie botanicznym. Znakomitą większość jednorodzinnych domów stojących przy tej samej ulicy otaczały tuje, a do garaży prowadziły wyłożone kostką podjazdy. Można się było spodziewać, że każde drzwi garażowe otwierają się ze skrzypnięciem. Wróćmy do naszej opowieści. Po otwarciu jednego skrzydła drzwi nie było widać dokładnie auta zaparkowanego w garażu. Pomieszczenie było dłuższe niż szersze, a wóz stał w głębi pomieszczenia. Najpierw w oczy rzucał się hak, następnie zarys granatowego zderzaka. Znawca motoryzacji zorientowałby się w mig, że ma do czynienia z samochodem wyprodukowanym w latach 90. XX wieku, ponieważ mniej więcej w tamtym czasie zaczęto nadawać zderzakom ten sam kolor co nadwoziu. Gdy starszy pan otworzył drugie skrzydło drzwi garażowych, oczom obserwatora ukazał się Polonez Caro Plus w pełnej krasie. Czarne tablice rejestracyjne wskazywały, że samochód ma od nowości jednego właściciela. Gdyby zaciekawiony przechodzień, który zatrzymał się koło zadbanego domu, mógłby wejść do garażu i zerknąć przez szybę do wnętrza auta, zobaczyłby, że królują tam elementy wystroju sprzed lat. Pokrowce na siedzenia, tygryski, imitujące cetki wielkiego kota oraz drewniane kołpaki na fotelu kierowcy. W owe drewniane kulki masujące zaopatrywał się każdy kierowca, który nie chciał nabawić się bólu pleców. Mamy zdjęcie i informację, że w 1970 roku wraz z przejęciem FSO przez południowo-koreański koncern DU na rynku pojawił się model Caro Plus. Modernizację Poloneza opracowało studio stylistyczne należące do azjatyckiego przedsiębiorstwa. Mamy zdjęcie i informację, że każda kolejna wersja Poloneza Caro otrzymywała więcej części elektronicznych. Trafiały one również do jednostki napędowej. Na zdjęciu przedstawiono egzemplarz z silnikiem o pojemności 1598 cm3 i wielopunktowym wtryskiem paliwa. Mamy zdjęcie i informację, że na środkowym panelu zostały umieszczone pokrętła sterujące wentylacją i ogrzewaniem wnętrza oraz radio i zegarek elektroniczny. Mamy zdjęcie i informację, że na blendzie na tylnym pasie znajdowało się logo marki charakterystyczną małą literą E. Mamy zdjęcie deski rozdzielczej wprowadzonej w 1997 roku w modelu Caro Plus. Równocześnie usprawniono wentylację i ogrzewanie oraz zmieniono tapicerkę drzwi, czyli tak zwane boczki. Mamy zdjęcie i informację, że emblematy naklejane po prawej i lewej stronie tylnego pasa powyżej blendy opisujące wersję wyposażeniową samochodu zostały zaprojektowane przez Mirosława Kowalczuka i Piotra Wodzisławskiego. Mamy zdjęcie i informację, że po zmianach stylistycznych i technicznych wersja Plus otrzymała nową nazwę DU FSO. Mamy dane techniczne FSO Polonez Caro Plus, jego wymiary. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak układ kierowniczy, silnik, przednia ściana, wnętrze, środkowy słupek, tylne zawieszenie, zewnętrzne klamki, tylna ściana. Archiwum FSO 1976. Mamy zdjęcie i informację, że jubileuszowy duży Fiat zjechał z linii produkcyjnej 8 listopada 1976 roku, 25. rocznicę powstania fabryki samochodów osobowych na stołecznym Żeraniu. Mamy zdjęcie i informację, że jeden z mechaników uczestniczących w uroczystościach jubileuszowych był Jan Sieczkowski. Mężczyzna pracował w FSO od początku istnienia fabryki. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli FSO Polski Fiat 125P Pickup.
Osoby posiadające prenumeratę premium z 18 przesyłką zawierającą 35 i 36 numer otrzymały czwarty model premium FSO 125P Taxi i otrzymały drugi segregator.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.